Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mój drogi i moja droga, live, który za chwilę obejrzysz, jest live'em um, z dwa tysiące dwudziestego roku. Były one prowadzone w każdym tygodniu, w większości, e, czyli jakby z tygodnia na tydzień, na moim fanpage'u Ludzie Sukcesu. I są one teraz dodane dopiero do YouTube'a, dlatego są troszeczkę z opóźnieniem, żeby nie było więcej pytań, e, które często były na YouTubie. Dlaczego te live'y są stare? No więc właśnie odpowiedziałam na Twoje pytanie. Zapraszam do oglądania, do słuchania, a ja Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Chciałam się zapytać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Zanim się e, zbierzecie, ja sobie nasmaruję ręce. O, już są dwie osoby. Fajnie, cieszę się. Jak zawsze rączki zasmaruję nas na tym. Ja dopiero skończyłam sesję online, także e, po prostu musiałam się tylko trochę przyszykować i jestem już z Wami. Mm, jestem przygotowana. Witaj Elżbieto, witaj Rafale, cieszę się. Dajcie proszę tylko znać w komentarzu, czy mnie widać i czy mnie słychać. Cześć Mariusz, witaj. Fajnie, że jesteś. Mhm. Paulina. Witaj Paulina. Dajcie znać proszę tylko, czy mnie widać, czy mnie słychać, dobra? Będę bardzo wdzięczna. A, tak, widać, słychać. Dobry wieczór. Mateusz. Mateusz, no ty to jesteś. Cześć Aniu, cześć. Mhm. Super, szybciutko się przygotowałam, ponieważ, tak jak powiedziałam, skończyłam chwilę temu e, sesję, więc jestem już gotowa i zwarta. Dla Was chciałam dzisiaj opowiedzieć o bardzo ważnych kwestiach. E, także Angelika, o witaj Angeliko, widać i słychać, fajnie, cieszę się. Mhm. Nadajcie z Polski, czy może jesteście skąd, skądś indziej, to dajcie znać. Witaj Sylwio, cieszę się. Dzisiaj z Sylwią e, miałyśmy chwilę e, też swoją. E, dobrze, moi drodzy, ja nie będę mm, tutaj dłużej przedłużać, ponieważ mam jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. E, I mianowicie chciałabym dzisiaj bardzo fajną rzecz opowiedzieć. E, to jest druga część serii Uwierz w siebie i rusz z miejsca. E, zrób po prostu coś ze swoim życiem. I chciałabym Wam opowiedzieć, na początku powiem bardzo fajną historię. Ale zanim to opowiem, to słuchajcie, jest taka kilka takich bardzo ważnych kwestii. Pierwsza to jest taka, że do niedzieli włącznie, do godziny zero zero, do północy jest darmowa wysyłka. Jeżeli zakupicie jakąkolwiek książkę u nas w sklepie, to macie darmową wysyłkę. Także możecie skorzystać, możecie już zrobić prezenty wcześniej dla, dla swoich bliskich. Także myślę, że to jest bardzo fajna opcja, ponieważ jakby macie taniej i oszczędzacie swoje pieniążki, a myślę, że to jest ważne.
Druga bardzo ważna kwestia jest taka, że od piątku do niedzieli włącznie, do, też do północy, wszystkie produkty elektroniczne, czyli wszystkie kursy, webinary, nagrania będą pięćdziesiąt procent przecenione. Także możecie z tego skorzystać, ale uwaga, oprócz kursu Uwierz w siebie, który jest przeceniony dwadzieścia procent i on będzie przeceniony do niedzieli dwadzieścia procent, potem wskakuje i cena będzie już wyższa, będzie kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc jeżeli ktoś ma ochotę coś zrobić ze swoim życiem, to ja Wam serdecznie go polecam, ponieważ wiem, jak wartościowy on jest i ile rzeczy może wnieść do Waszego życia, jeżeli to przesłuchacie, zrobicie i wprowadzicie pewne rzeczy do swojego życia. Ale taka jedna kwestia, jeżeli nie chcesz jakby nic zrobić, albo nie chcesz, kupisz go tylko po to, żeby kupić i, i jakby nie przejdziesz go, to nie kupuj go, bez sensu. Ludzie kupują kursy, słuchajcie, i jakby, e, nie wiem, czy jestem dobrze pomalowana, i nie przechodzą ich po prostu i to są bez sensu wydane pieniądze, nic się w Twoim życiu nie zmieni. Nic się w Twoim życiu też nie zmieni, jeżeli będziesz ty tylko czytać książki albo słuchać, uwaga, różnych osób na YouTubie, czy tam różnych podcastów, bo wtedy robisz sobie mętlik w głowie. Jedna osoba Ci mówi to, druga Ci robi, mówi tamto, trzecia mówi co innego i tak naprawdę Ty nie wiesz, co masz zrobić i w jaki sposób masz iść i kreować swoje życie. I uwaga, sama powiem na swoim przykładzie, że ja kiedyś w taki sposób działałam. Jakby słuchałam kilku osób naraz i jakby moje działania nie szły w żadnym dobrym kierunku. Dopóki nie posłuchałam e, najważniejszego, najważniejszej osoby, czyli Boga, i wtedy on mi powiedział, że ma być dokładnie tak i tak, więc po prostu zaczęłam to robić. Robię to do dzisiaj, pomagam ludziom. Mega mnie to cieszy, że jakby ludzie zmieniają swoje życie, że wyciągam ich z dołów, z depresji, z różnych życiowych zakrętów i że wzrastają, nabierają poczucia własnej wartości, realizują swoje marzenia, otwierają biznesy i tak dalej. Zmienia się ich rodzina, to jest przepiękne i, i wartościowe. I uwaga, jeszcze jedna kwestia, zobaczcie, miałam tylko chwilę powiedzieć. Będą też od piątku przecenione konsultacje ze mną. Jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać, to będzie taka opcja. Ta opcja nie będzie duża. Dla moich klientów, z którymi pracuję, jest całkiem jakby inna opcja. Dla wszystkich pozostałych jest, będzie inna opcja. Będzie to nieduży rabat, ale będzie. Zawsze można zaoszczędzić kilkaset złotych, więc myślę, że warto i ta pula będzie też ograniczona, ponieważ ja mam ograniczoną ilość czasu, więc jakby jak ta pula się skończy, albo moi klienci, z którymi pracuję, wykupią, to ja po prostu nawet jakby nie dodam tej opcji, albo dodam po prostu w ograniczonej ilości, więc zobaczymy, jak to będzie. Więc no, od piątku do niedzieli takie rzeczy. A teraz opowiem Wam bardzo fajną historię. Ta historia jest o Wiesiu.
I chciałabym Wam opowiedzieć tą historię, dlatego że ona jest bardzo ważna. Wiesiu zmarł. Był to mężczyzna i on zmarł. I jak wiecie, może nie wiecie, czy wierzycie, czy nie wierzycie w cokolwiek, więc jakby Wiesław zmarł i Wiesław miał wybór, gdzie może iść. Spotkał świętego Piotra i święty Piotr do niego mówi: słuchaj, możesz iść do nieba albo do piekła, ale najpierw możesz jakby sobie wybrać. I słyszałam tą historię ostatnio, więc jakby chciałam Wam przekazać ją. I możesz sobie wybrać, gdzie chcesz iść. Czy chcesz iść do nieba, czy chcesz iść do piekła? A on mówi, no dobra, ale to jak mam wybór, to mogę zobaczyć najpierw, jak jest tu, a jak jest tu. On mówi, tak, jasne. No to zabrał go do nieba. Poszli do nieba, no i on zobaczył, a tam, o kurczę, no jakby taka aura, wszystko, wiecie, jasne, ludzie mili, tu coś robią, tam coś robią, jakieś fajne, tworzą projekty, tu jakieś domy budują, tam się cieszą, tu ze zwierzętami sobie chodzą. Mówią, wow, no naprawdę jest tu całkiem sympatycznie, nie? W ogóle jak się fajnie tu czuje i dużo jakby złota i wszystkiego, jakby tak, tak miło jest, w ogóle taka, taka przyjemna atmosfera. No dobrze, a, a mógłbym jeszcze zobaczyć, jak jest w piekle? On mówi, no jasne. Mówi, no dobra, no to zjechali windą, słuchajcie, w dół, pojechali sobie do piekła, no i tam święty Piotr go zaprowadza i mówi, no to proszę, ja tu zostanę, a ty sobie wejdź. No i tam zapukali, otwiera mu Lucyfer, szatan mu otwiera i mówi, no zapraszamy, zapraszamy, proszę bardzo, tutaj. On tam wchodzi, patrzy, a tam impreza, słuchajcie, impra, wiecie, fajne, fajne rzeczy, dziewczyny chodzą, tu dziewczynki i tak dalej. Mówię, proszę bardzo, tutaj usiądź sobie, czego sobie życzysz, może jakiegoś drinczka, może jakąś chcesz wybrać sobie kobietkę, może tutaj. On mówi, wow, mówi, ja tak nawet w, w życiu normalnym, w realnym tak nie miałem. Mówi, pewnie, to ja sobie coś wezmę. O, proszę bardzo, tutaj masz menu, wybierz sobie coś do jedzenia, co, co ci panie mają przygotować, co byś chciał, może jedną panię, może kilka, jak, jak wolisz i tak dalej. I on tak sobie myśli, wow, mówi, to jest czad. Mówi, no tam na górze było tak, no to wiecie, no tak spokojnie, w ogóle taka aura miłości i tak dalej, ale tu impra, dyskoteka, ludzie się cieszą, bawią, wiesz, dziewczyny i to mogę sobie wybrać, którą chcę, mogę jeszcze z, jakby z kilkoma sobie tutaj zrobić. Mówi, no to jest w ogóle czad, nie? I jeszcze jedzenie, picie, alkohol za darmo, wszystko mam. Mówi, nie, ja myślę, że ja tu zostaję. Ale czy jesteś przekonana o tym, że chcesz tu?
Ja myślę, że ja tutaj zostaję, jest mi tu dobrze. Przekalkulował sobie, zobaczył, że tam jakby nie ma takich rzeczy, ale tu, tu to się dopiero dzieje. On tak w życiu nie miał, jeszcze w życiu jakim, wiecie, jak realnym takim jak on żył, to nie, nie, nie dobrze mu się jakby wiodło z kobietami. Więc jak może sobie tutaj pozwolić, mówi, no to dobra, no to jedziemy. No i słuchajcie, no i mówi, dobra, no ale czy jesteś pewny? Tak, jestem pewny. Więc szatan przyszedł, dał mu kartkę papieru, cerograf, że świadomie podpisuje, że zostaje tutaj. No i uwaga, no i Wiesiu podpisał jakby ten cerograf, mówi, no, no super, no to już jakby e, jesteś z nami i do końca życia wiecznego będziesz sobie tutaj. On mówi, super, mówi, ja jestem zadowolony. On mówi, no dobra, to zapraszamy cię dalej. No i otworzył, szatan otworzył kolejne drzwi i on tam wchodzi, patrzy, a tam ciemnica, tam jakieś kotły, smród, ciemno, ludzie krzyczą. Mówi, co to w ogóle jest? On mówi, nie, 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 przepraszam, ja, ja tutaj nie chcę być, ja, ja, coś jest nie tak, chyba jakaś pomyłka. On mówi, nie, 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 dobrze, tu zapraszamy dalej. A on mówi, ale tutaj jest strasznie, tutaj w ogóle, tutaj się nic nie dzieje, tu jest, ludzie krzyczą, jakby smród, ciemno, smoła, kotły jakieś. Mówi, ja nie chcę tutaj być, ja chciałbym tam być i w ogóle. A on mówi, tak, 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 tylko że tam, tam było nasze biuro reklamowe. Koniec historii. <laughs> Jakie macie wnioski z tego? Jakie macie wnioski z tego, moi drodzy? Możecie mi napisać? Bo to jest koniec historii. Wiesiu jakby y, dostał obłudę tego, co było mu pokazane. Y, I wybrał to, co myślał, że jest fajne, w cudzysłowie na chwilę. Tak? Ale podpisał cyrograf na całe życie i po prostu poszedł tam, gdzie poszedł. Yy, dlatego, że po prostu szatan go oszukał. I poszedł, yy, pokazał mu to, co, czego nie miał w życiu być może. To było biuro reklamowe, więc jakby zareklamowali się jak najlepiej. No i po prostu poszedł dalej. I dlaczego to opowiadam? Dlaczego, że jak usłyszałam tą historię, to sobie myślałam, wow, w życiu jakby mamy yy, bardzo podobnie. Czyli dostajemy różne rzeczy, a, albo chcemy różnych rzeczy, ale bardzo często jest tak, że nie idziemy w, w dobrą stronę, tylko szukamy łatwych dróg, łatwych możliwości, e, łatwych możliwości zarobienia, łatwych możliwości e, nie robienia niczego. E, żyjemy w świecie, gdzie, zobaczcie, daje nam się jakby wszystko hop już pod dostatkiem. Ludzie nie chcą, e, chcą natychmiastowej gratyfikacji, czyli chcą otrzymać coś już teraz, szybko i natychmiast. Nie chcą przejść procesu, nie chcą zmiany, nie chcą e, tego, żeby e, Oni chcą mieć od razu tu. Nie chcą przejść tej drogi, któ-, którą muszą wykonać, żeby otrzymać to. Więc jakby szatan wtedy mu pokazał to, czego nie miał, więc pokazał mu to i on od razu jakby chapnął się na to, ponieważ, uwaga, nie miał odpowiednich wartości, nie miał odpowiedniej postawy, nie miał charakteru e, jakby w sobie i nie miał honoru do, do, do tego i nie miał ugruntowanych swoich wartości w swoim sercu, więc wybrał to, co zostało mu pokazane. I zobaczcie, tak naprawdę w świecie bardzo często właśnie jest, że my chcemy coś, co widzimy, że jest ładne, piękne, że jest, wiecie, fajne, ale nie chcemy przejść tej drogi, którą warto przejść, dlatego że jeżeli ty to przejdziesz, to zmienisz swoje serce, a tym samym zmieni się twoje postrzeganie pewnych rzeczy, zmieni się twoje otoczenie, ludzie, zmieni się twoje, twoje relacje z bliskimi, zmienią się, zmieni się otoczenie twoje, tak? I ty będziesz całkiem innym człowiekiem, będziesz widział więcej niż tylko to, co pokazują twoje oczy. I gdyby on, w, ten Wiesiu, był ugruntowany, tak? Miał e, poczucie własnej wartości, miał e, dobre fundamenty, miał swoje wartości, miał wiarę, to widząc to, jak on by tam poszedł, słuchajcie, to czy on jakby, a, widząc to, wiedział, że może to jest jakby zakłamane albo oszukane? Ja myślę, że wie, wiedziałby. I mm, wczoraj miałam sesję z jednym z jednych z moich y, klientów i mm, to był mężczyzna i miał za zadanie, żeby pojechać na dyskotekę. I mm, to było jak, jakby jedno z zadań, ponieważ ja jak ze mną się pracuje, to ym, jakby bardzo często popycham ludzi do pewnych takich rzeczy y, albo zdarzeń, które mają jakby wyprowadzić ich z ich strefy komfortu, albo coś zrobić, zmienić coś w ich życiu. Więc y, jakby jednych zadań miało być to, żeby pojechał na dyskotekę. No i pojechał tam już drugi raz. I podczas naszej rozmowy um, on powiedział, że czuł się, że nie jest w dobrym miejscu. I ja zapytałam, dlaczego. On powiedział, że ja nie pasuję tutaj. Dlaczego? Jak, dlaczego tak sądzisz? A, I jakby rozmawialiśmy dalej i poprzez proces, jaki on przeszedł i jak on bardzo mocno jakby wzrósł, zobaczył pewne rzeczy, zaczął się rozwijać i tak dalej, on zobaczył, że on nie znajdzie tam tego, czego szuka. On dokładnie już wiedział, że, że to, czego on szuka i co jest wartościowe, na pewno nie będzie tam, ponieważ tam y, wiedział i czuł, że tam nie pasuje i w tym momencie powiedział, że traci czas na to, że w ogóle tutaj jest. Więc jakby to był, to był tylko drugi raz, kiedy tam pojechał i jakby od razu jakby wywnioskował, miał taką mądrość w sobie, że wywnioskował, że to nie jest to, że on musi jakby e, zrobić to gdzie indziej, szukać tego gdzie indziej i zrobić coś, bo to nie jest dobre miejsce i strata czasu.
Zobaczcie właśnie i, i jak bardzo mocno jakby rozwój i procesy pewne działają w naszym życiu. Tak? Jeżeli my coś wiemy, że coś jest dobre, albo co nie, my mamy jakby ugruntowane pewne wartości, to dokładnie będziesz wiedział i będziesz czuł, że coś jest dobre, albo coś nie jest dobre, że coś jest prawdziwe, albo coś nie jest prawdziwe. I wiecie, jest taki bardzo fajny fragment, ja już go kiedyś czytałam, ale go przeczytam. No, przeczytam go dzisiaj. E, dzisiaj też czytałam go jednej z moich klientek, ale chciałabym Wam go przeczytać. E, to jest fragment, dosłownie ostatnia, druga kartka w Biblii, w, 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 po prostu druga, ostatnia kartka i to jest w Apokalipsie Świętego Jana. W, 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 już Wam mówię, który to jest dwudziesty pierwszy rozdział, ósmy werset. I uwaga, teraz jest bardzo ważny werset, który mówi. Kiedyś go czytałam. A dla tchórzów, niewiernych, obierzmiałych, zabójców, rozpustników, guślarzy, baławochwalców i kłamców wszelakich, udział ich w jeziorze gorejącym ogniem i siarką to jest śmierć wtórna. Widziałam, opowiedziałam Wam jakby dzisiaj tą historię na temat siarki, znaczy na, na temat wiesia. I to jest do, dokładnie opisane właśnie, jakby pokazany jakby kawałek tego, co się znajduje na dole. Ale to nie chodzi mi dzisiaj o to. Chodzi mi o to, kto został wymieniony jako pierwszy, kto pójdzie na zatracenie. Tak? A dla tchórzów niewiernych. Pierwsi, którzy zostali wymienieni, to są tchórze. Dlaczego? Dlatego, że osoba, która jest tchórzem, czyli jest to osoba, która wie, że może coś zrobić w swoim życiu, wie, że może coś zmienić, ale po prostu tego nie robi. On dokładnie czuje w swoim sercu, że jest coś, co robi źle, albo jest coś, co czuje, że nie powinienem tego robić, a nie powinienem jakby, nie wiem, palić, bo to zabija mnie, nie powinienem mówić takich rzeczy do swojej żony, nie powinienem się denerwować, nie powinienem to, nie powinienem tamto. I wie, że może coś z tym zrobić, ale po prostu z lenistwa, niechcenia, czasami ego, braku pewności siebie, po prostu tego nie robi. Dlatego, że czasami strach go ogarnia, a czasami jakby inni ludzie mówią mu, co on ma robić. I dlatego, yy, dlatego słuchajcie, jest, yy, dlatego stworzyłam ten kurs właśnie, Uwierz w siebie. Dla osób, które chcą jakby wejść na wyższy poziom, chcą przejść jakby pewien proces, żeby zrobić w swoim życiu coś innego niż tylko to, co pokazują im swoje, ich oczy, niż tylko to, co pokazuje im świat. Dlatego, że jak ty przejdziesz pewne rzeczy i wejdziesz jakby na poziom wyżej, to zobaczysz rzeczy z innej perspektywy. I uwaga, pytanie jest teraz jakby ktoś może zadać, no dobra, ale ty się nie boisz? Uwaga, tak, też się boję czasami. Boję się czasami. Tylko że ja robię tak, że ja po prostu zakasam rękawy i mówię, okej, ja się boję, ale ja mimo wszystko idę dalej. Boję się, bo nie wiem, co mnie czeka, ale idę dalej.
Tak? Dobra, nie umiem na przykład, czy umiesz sobie radzić z krytyką? Kiedyś nie umiałam sobie radzić z krytyką innych, tak? Ludzie mówili do mnie różne rzeczy i tak dalej. Bolało mnie to, jakby obawiałam się tego, nie robiłam pewne rzeczy z uwagi na to, ale dzisiaj nie, nie boję się krytyki innych, ponieważ tyle razy już zostałam skrytykowana e, i bez względu na to, czy coś robię, czy czegoś nie, ro- nie robię, ludzie zawsze będą mówić. Zawsze będą gadać. Po prostu robię coś, gadają. Nie robię, też gadają. I pytanie do Ciebie jest, czy w Twoim życiu, jeżeli coś robisz, to nie gadali. A jak coś robiłeś, to czy gadali? Zawsze będą mówić. Zgadza się? Więc jakby opinia i krytyka innych zawsze będzie w Twoim życiu. Ale jeżeli Ty się ugruntujesz raz jeszcze i kiedy nabierzesz wiary i pewności siebie, nie będzie Cię to dotykać. Po prostu nie będzie. Oni będą chcieli Ciebie tak ukuć. Zobacz, jaki mam piękny w ogóle długopis. Ja bym chciałam, ja bym chciała pokazać ten długopis. To jest długopis, który y, otrzymujecie w, w przesyłce, jeżeli zamówicie powyżej, znaczy od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych w pakiecie, po prostu dodawany jest taki długopis, nie ma go jeszcze na sklepie, ale i tam jest ładnie napisane, wszystko jest możliwe. O, to tak powinnam pokazać. Wszystko jest możliwe. Piękne jest, bardzo lubię go, właśnie piszę nim. E, więc jakby kiedy wchodzisz w proces, kiedy działasz, to jakby zmienia się twoje wnętrze. I wtedy ktoś będzie chciał ci ukuć, tak wiesz, szpilę ci wbić, do, do, dowalić ci i tak dalej, ale on tak naprawdę dotknie cię to już, tak jakby mnie dotknie, ale już mnie to nie ukuje, nie zaboli, ponieważ ja znam swoją wartość, ja wiem, kim jestem, wiem, do kogo należę, wiem, kto stoi za mnie, wiem, jakim jestem człowiekiem, wiem, co przeszłam, <laughs> więc jakby i uwaga, i wtedy też wiem, kim jest drugi człowiek. Bo kiedy człowiek jest szczęśliwy, kiedy człowiek jest spełniony, kiedy człowiek ma swoją wartość i radość, to nie będzie tłamsił drugiego człowieka. Jakbyś przyszedł do mnie, albo byśmy się poznali i wyobraź sobie teraz, że ja do ciebie tak mówię na live, spotykamy się, ja do ciebie mówię, jesteś głupi, w ogóle bałwan i weź w ogóle kim ty jesteś, ty cymbale jeden. I co, co myślisz, ty, ona tutaj mówi, pisze książki, w ogóle takie rzeczy, a tutaj mówi <laughs> do mnie, do mnie takie słowa. To by było w ogóle jakby kompletnie nie, nieadekwatne. Zgadza się? Ale ja w ogóle nie mam takiej potrzeby, dlatego że ja każdemu człowiekowi życzę dobrze. Dlaczego? Dlatego, że ja sama jakby w sobie jestem szczęśliwa. I kiedy ty jesteś szczęśliwy, to nie masz potrzeby życzyć komuś źle. I uwaga, jak bardzo, uwaga, jak bardzo um, musisz być ugruntowany właśnie i, i musisz mieć swoje poczucie własnej wartości i wiarę w siebie, kiedy ktoś życzy ci źle i jedzie po tobie, a ty stoisz wyżej i patrzysz na niego z góry i mówisz do niego, słuchaj, a ja ci życzę wszystkiego najlepszego. Tak? A ja ci życzę wszystkiego najlepszego.
Zobaczcie, jaka to, jaki to musi być wyższy poziom jakby świadomości, tak? Kiedy ktoś tobie robi coś złego, a ty mówisz, a ja ci życzę wszystkiego najlepszego, błogosławię cię. Jak nie wiecie, co znaczy błogosławię cię, to błogosławię cię to znaczy życzyć komuś dobrze. I czasami jak ktoś mi pisze w komentarzach tutaj, ja naprawdę rzadko czytam. Czasami jak mam czas, to przeczytam i odpiszę, ale jak nie mam czasu, to wiem, że ktoś tam gdzieś tam pisze, to wtedy na przykład odpiszę właśnie, życzę wszystkiego najlepszego albo błogosławię cię. I ktoś nie wie, co ma dalej powiedzieć. No bo co ma powiedzieć? Jak ja mu życzę dobrze, on mi jedzie po mnie, <laughs> a ja mu życzę dobrze. Dobra. Nie wierzysz w siebie. Uwaga, nie wierzysz w siebie, ponieważ rodzice w ciebie nie wierzyli, miałeś takie otoczenie, ale uwaga, dzisiaj jesteś świadomym człowiekiem, możesz wszystko zmienić. Więc nie bądź tchórzem. Możesz zmienić swoje życie, możesz zmienić relacje ze swoimi dziećmi, możesz zmienić pracę, możesz zmienić miejsce zamieszkania, możesz zmienić swoje ciało, jeżeli dzisiaj jesteś okrągłą pyzą polską albo po prostu wielkim pączkiem. Możesz? Możesz. Ale uwaga, brak ci odwagi, odwagi albo jesteś po prostu leniem śmierdzącym. Więc zacznij coś robić. Powiesz, ale ja nie jestem wytrwały, nie jestem wytrwała. Właśnie na kursie się tego nauczę. Nauczę Cię wytrwałości i konsekwencji, ponieważ ja też kiedyś nie byłam wytrwała, nie byłam konsekwentna. Kompletnie nie byłam. I jeszcze mówiłam sobie, że taka nie jestem i taka byłam. I jakby cały proces, który przechodzisz z kursem, daje Tobie to, że Ty się uczysz małymi krokami i jeżeli to zrobisz, to w każdym aspekcie Twojego życia będziesz wytrwały i konsekwentny. Nie zdarzy się to może od razu, jakby w przeciągu dwóch tygodni, ale wejdzie to w Ciebie i będzie Cię to ugruntowało i będziesz widzieć więcej, tak jak już powiedziałam wcześniej, dalej i inne rzeczy niż widzą inni. E, dobrze. Powiesz, nie umiem wybaczać, nie umiem odpuszczać e, i trzymasz żal w sobie. Dalej. Kolejna rzecz. I znowu. Więc jakby masz szansę na to, żeby się tego nauczyć, żeby to zmienić, żeby zrobić coś w swoim życiu. Bo kiedy ty trzymasz żal, zobacz, to w twoim sercu i w twoim ciele jest zła energia i e, jakby jest taki fragment Biblii, który mówi, całe, jeżeli odrobina, odrobina zakwasu zakwasza całe ciasto. I jakby odrobina takiego właśnie niewybaczenia wchodzi do ciebie, to ona jakby rozprzestrzenia się w twoim sercu. Wtedy nie możesz jakby mieć odwagi albo cieszyć się, albo tak dalej. Będziesz jakby, to się będzie rozprzestrzeniało i będą wchodziły do ciebie inne, negatywne e, uczucia i emocje, dlatego że ty już jedną wpuściłeś. I łatwiej będzie po prostu wchodzić im kolejnym. Dobrze. Mm, mam kiepskie relacje z, bliski, z bliskimi. No właśnie. Zobacz. Wszystko zaczyna się od ciebie. Tu, od twojego serca. Wszystko. Jeżeli masz kiepskie relacje z bliskimi, to nie jest wina twojej żony albo twojego męża, tylko to jest twoja wina. Dlaczego? Ale jak to? Ale ona taka jest, ale ty też taki jesteś. Żona mówi do męża, Ty to jesteś debil, a ty jesteś debil do kwadratu, a ty jesteś debil do potęgi entej, a ty jesteś debil jak stąd do, yy, do tego, do księżyca. A ty jesteś głupek jak stąd do księżyca i z powrotem. No i kto ma rację? Jak oni siedzą na tym samym poziomie i po prostu jadą po sobie. Ale ktoś musi w końcu, tak, zrobić coś i wejść wyżej. I kiedy, kiedy on wchodzi wyżej, wtedy zmienia się a, jakby cała relacja. Zobaczcie, to, to jest tak naprawdę... Weź odpowiedzialność za, za siebie, weź odpowiedzialność za swoje życie, weź odpowiedzialność za, za to, że coś ci nie wyszło. To ty, od ciebie to zależy. Nie, nie od nikogo innego, tak? Chcesz zmienić pracę, chcesz otworzyć firmę może, masz może jakieś marzenia i w ogóle, ale strach, który masz w sobie, nie pozwala ci na to, żebyś to zrobił. Dlaczego? Dlatego, że jesteś owładnięty e, po prostu niepokojem i strachem. I uwaga, świat będzie poddawał tobie, jeżeli jeszcze oglądasz telewizję, świat będzie poddawał i ty się karmisz tym, więc tym, czym się karmisz, tym jesteś. Jeżeli słuchasz, czytasz, masz takich znajomych i karmisz się strachem i lękiem, to taki będziesz, po prostu będziesz obsrany. Będziesz obsrana po pachy i będziesz obsrany po pachy i nie będziesz nic robić. Ale jeszcze raz powtórzę, pamiętaj, jak brzmi jeden z ostatnich wersetów, który jest w Biblii. Dla tchórzy, tak? Bo kiedy fajnie mm, e, ktoś kiedyś powiedział, że jak strach puka do drzwi, a ty otworzysz, to nikogo, nikogo tam nie będzie. Po prostu ja też się boję. Boję się, ale robię. Tylko pytanie, czy ty jesteś na tyle gotowy i na tyle odważna, żeby po prostu mimo tego, że się boisz, albo mimo tego, że się obawiasz, po prostu zaczynasz coś robić. Mm, Okej. Dobra, coś jeszcze chciałam powiedzieć? Mm, nie. Aha. Mm. E, dzisiaj mm, bardzo fajną rzecz też mi e, powiedziała moja, e, moja jedna z klientek. E, wiedziałam o tym po części, e, ale ona jakby mnie jakby do tego jakby przekonała i uświadomiła mi, e, że rzeczywiście tak jest, ponieważ dziś o tym słyszałam wcześniej, e, potwierdziła mi e, to, że, e, że właśnie tak jest. E, lekarze, którzy zajmują się jakby pomaganiem ludzi mm, odnośnie... Okej, widzę, że mam coś z internetem. Dobrze, kończę, moi drodzy. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu, we wtorek. Wyjątkowo zrobiłam teraz w środę, ponieważ wczoraj nie mogłam. Najważniejszy człowiek w moim życiu wczoraj stał się nastolatkiem, więc po prostu spędziłam z nim czas. Życzę Wam dobrego wieczoru, dobrych przemyśleń. Skorzystajcie z kursu, te osoby, które chcą coś zmienić w swoim życiu tak naprawdę i przejdźcie przez ten proces, albo przyjdźcie na konsultację, wtedy popracujemy i zrobimy coś, tylko musi być to osoba, która tak naprawdę chce. Ok?
Życzę Wam dobrych przemyśleń i pamiętajcie, nie bądźcie tchórzami. Zróbcie coś w swoim życiu. Po prostu zrób coś w swoim życiu, nie bądź tchórzem. Miej jaja. Tak, ujmując to <laughs> krótko. Ściskam Was, kochani, do zobaczenia, do